Witam Cię serdecznie i zapraszam na medytację. Znajdź dla siebie spokojne, ciche miejsce, gdzie nikt nie będzie Ci przeszkadzał. Usiądź lub połóż się w wygodnej dla siebie pozycji. A teraz zamknij oczy i pozwól swojemu ciału się zrelaksować. Zaczniemy od techniki oddechowej, aby uspokoić Twój umysł. Weźmiesz głęboki wdech przez nos, licząc do czterech. Wstrzymasz oddech, licząc do czterech. Wydychając powoli powietrze przez usta, licz również do czterech. A następnie wstrzymaj oddech, licząc także do czterech. Wdech. Jeden, dwa, trzy, cztery. Wstrzymanie oddechu. Jeden, dwa, trzy, cztery. Wydech. Jeden, dwa, trzy, cztery. Wstrzymanie oddechu. Jeden, dwa, trzy, cztery. Powtarzaj ten cykl oddechowy przez kolejne dwie minuty, aż poczujesz głęboki spokój.
Wyobraź sobie, że schodzisz po dziesięciostopniowych schodach. Z każdym krokiem w dół czujesz się jeszcze bardziej zrelaksowana, zrelaksowany i odprężona, odprężony. Krok dziesiąty. Czujesz, jak całe napięcie i stres opuszczają powoli twoje ciało. Krok dziewiąty. Twój stan relaksu cały czas się pogłębia. Krok ósmy. Twój umysł się odpręża. Możesz poczuć ciarki na całym ciele. Krok siódmy. W pełni oddajesz się chwili obecnej. Krok szósty. Czujesz głęboki spokój. Krok piąty. Wchodzisz w stan medytacji. Krok czwarty. Twoje ciało i twój umysł są w stanie głębokiego odprężenia. Krok trzeci. Otacza cię harmonia. Krok drugi. Czujesz szczęście i spokój. Krok pierwszy. Jesteś już w pełni gotowa na manifestację swoich wizualizacji.
Teraz, kiedy jesteś już w głębokim stanie relaksu, wyobraź sobie, że jesteś w pięknym, cichym miejscu. Może to być plaża, las, łąka lub jakiekolwiek inne miejsce, które przynosi ci ukojenie. Zobacz siebie stojącą, stojącego na środku tego miejsca. Wokół ciebie nie ma nikogo. Czujesz, jak promienie słońca delikatnie otulają twoje ciało, a wiatr przynosi ze sobą zapach natury, która cię otacza. Promienie słoneczne tańczące cały czas wokół ciebie mienią się złotymi drobinkami. To światło otacza cię, wnika do twojego wnętrza i wypełnia uczuciem ciepła i szczęścia. Czujesz, jak każda komórka twojego ciała wypełnia się pozytywną energią. Przyciągasz promienie słońca niczym magnes, a one wypełniają cię coraz bardziej i bardziej nieograniczoną ilością szczęścia. Czujesz błogostan. Słyszysz śpiew ptaków i szum fal lub drzew, co jeszcze bardziej pogłębia twoje uczucie błogiego szczęścia.
Połóż rękę na swoim sercu i powtórz w myślach następujące mantry. Moje serce jest pełne wdzięczności i miłości. Każdego dnia doświadczam coraz więcej szczęścia. Jestem magnesem dla pozytywnych zdarzeń i wspaniałych możliwości. Jestem godna wszystkiego, co najlepsze. Cuda zdarzają się w moim życiu każdego dnia. A teraz weź proszę głęboki oddech. Wdech, wydech. Wyobraź sobie, że wchodzisz z powrotem po tych dziesięciostopniowych schodach, z każdym krokiem czując się coraz bardziej świadoma rzeczywistości. Krok pierwszy. Czujesz energię przepływającą przez całe twoje ciało. Krok drugi. Twoja świadomość staje się jaśniejsza. Krok trzeci. Powoli wracasz do tu i teraz. Krok czwarty. Czujesz się przepełniona pozytywną energią. Krok piąty. Zaczynasz poruszać palcami u rąk i stóp. Krok szósty. Delikatnie się przeciągasz. Krok siódmy. Uśmiechasz się do siebie.
Krok ósmy. Otwierasz oczy. Krok dziewiąty. Jesteś pewna, że szczęście jest w Twoim zasięgu. Krok dziesiąty. Wracasz do swojego życia, gotowa i otwarta na wszelkie cuda i niespodzianki, które już na Ciebie czekają. Dziękuję za tę cudowną wspólną podróż. Praktykuj medytację regularnie, aby wzmocnić swoje wewnętrzne poczucie radości i przyciągać pozytywne energie do swojego życia. Obserwuj mnie na TikToku i Instagramie, gdzie codziennie dzielę się nowymi afirmacjami i motywującymi treściami. Pięknego dnia dla Ciebie.